Gdyby był pan rządzącym, co by pan zmienił w dzisiejszej Polsce?
W zasadzie wszystko.
Żeby się ludzie lubili, jeden drugiego nie patrzył.
Przede wszystkim te podatki, bo ostatnio bardzo dużo ludzie teraz państwo podatkuje.
Żeby rozmawiać z ludźmi otwarcie o tym, co się dzieje na przykład w mieście i co by chcieli zmienić.
Żeby ZUS nie zbankrutował tylko. Żeby <laughs> emeryturę dostawał.
Mm, zmniejszyłabym podatki, <laughs> zdecydowanie. Poprawiłabym służbę zdrowia.
Przede wszystkim więcej swobód obywatelskich, nie narzucanie jakby swojego światopoglądu wszystkim ludziom. Z tymi protestami kobiet, gdzie narzuca się ludziom wszystkim jakiś tam swój światopogląd.
No zmienimy tak, żeby to przestać protestować, żeby to Polska już wtedy była wolno, na luzie pracowała.
Co bym zmieniła? Uprzejmość ludzi. To jest przerażające naprawdę. Wydaje mi się, że wszystko jest dobrze, ale odrobina wzajemnej życzliwości, uśmiechu, po prostu takiej zwykłej reakcji, no tego strasznie brakuje.
Na pewno bym wróciła do, tych, do tego przepisu, który, który był, bo uważam, że on był bardzo dobry.
I tak źle, i tak niedobrze. Nie wiem, czy jest taka osoba, co by to potrafiła zrobić.
To jest nasz, nasza Polska i tu każdy powinien pracować tutaj w Polsce, zarabiać godne pieniądze.
Na pewno bym usunęła PiS z tego kraju, bo to jest po prostu patologia i nie wiem, co oni od... Aborcję bym wprowadziła legalne i związki partnerskie.
Chciałabym, żeby był spokój, żeby był spokój, po prostu, żeby nie było tych kłótni, tych y, takich zajadłości, żeby wreszcie ludzie nauczyli się ze sobą rozmawiać i iść chociażby troszeczkę na kompromis.
No nie wiem co. Mi się wszystko ogólnie podoba.
No to na pewno z tą aborcją, żeby, żeby nie było tego zakazu aborcji, bo moim zdaniem to jest bez sensu zupełnie.
No, ja też tak myślę, tak. No, No.
Rząd. Rząd.
Nie ma konkretu, no wszystko ogółem.
W momencie, gdy Polska pozbędzie się rządzących, to raczej będzie lepsza, bo oni wylądują w wulkanie.
Zmienić całkowicie rząd, bo jeżeli będzie no, cały czas PiS u władzy, tak nazwijmy.
No ale popatrz na to, że jak, jak, Jak PiS tak jakby już nie będzie u władzy, to zaraz wróci P O.
to nie ma szans, żeby cokolwiek się zmieniło. Staramy się po prostu zamienić w kraj świecki, w kraj, który powinien, taki kraj, jaki powinien być w Unii Europejskiej, a nie w coś, co się zamienia w Białoruś czy Ukrainę.
No tak. Ach, ta Białoruś.
Żeby było nareszcie normalnie. Przecież w każdym kraju, obojętnie, czy to jest Belgia, Holandia, Francja, czy, czy yy, Wielka Brytania, tak? Oni też się spierają, ale te spory nie są takie, nie są takie agresywne. No my chyba dorównujemy tam na wschód bardziej, <laughs> gdzie nawet dochodziło do pobicia się, tak, w Sejmie, w ich parlamencie. Bardzo bym chciała, żeby po prostu było normalnie.